B D S właśnie wygrywa na Fnatic. Co się dzieje? No generalnie śmieszna i ciekawa sytuacja. Sheo, Adam, bogowie totalni. Fnatic się pogubiło w ogóle, więc X D. No i mamy statystyki, wedle których widać ponad jedenaście tysięcy przewagi dla B D S. Oraz obrażenia, które były kosmiczne po stronie Ezreala, czyli Rekklesa. Tak, wiem, że nic nie widzicie. By the way, spójrzcie na tę przewagę w złocie, to było what the fuck. Podsumowując, Sheo, Adam wspaniale zagrali. Adam miał siedem zero i odpowiednio wykorzystał przewagę wykreowaną na swoim Olafie. I to było niesamowite. Szkoda Fnatic, widać, że Rhuckz się nie odnajduje. A Rekkles pomimo zadaniu największej ilości obrażeń w całej grze nie zrobił praktycznie nic. Kolejny mecz Heretics.